W Świebodzinie otwarto wystawę poświęconą rewaloryzacji Zamku Książęcego. Zaprezentowane projekty powstały w ramach pracy semestralnej studentów piątego roku architektury Uniwersytetu Zielonogórskiego. Ekspozycja ukazuje możliwe kierunki przywrócenia zabytkowi dawnej świetności i nowe funkcje, jakie mógłby pełnić w przestrzeni miasta.
Się zmagamy z takim obiektem, który jest od wielu lat zaniedbany. Gdzieś umyka nam pamięć o nim, a jesteśmy w Świebodzinie przy średniowiecznym zabytku, który ma wspaniałą historię związaną z dziejami również tego miejsca. I jest dużo dobrej woli, bo samorząd pozyskał ten obiekt, został opracowany program funkcjonalno-przestrzenny.
Złożyliśmy wniosek do Urzędu Marszałkowskiego na dofinansowanie remontu tego obiektu. No i czekamy tak naprawdę na rozstrzygnięcia. Przygotowaliśmy program funkcjonalno-użytkowy, który był wymagany do złożenia dokumentów.
No, ten proces jest kilkuetapowy. Na pewno w pierwszej kolejności to, co będzie należało do wykonawcy prac budowlanych, które mają na celu zabezpieczenie obiektu, będzie opracowanie najpierw dokumentacji projektowej. Ta dokumentacja będzie uwzględniała również dodatkowe badania, weryfikację stanu na obiekcie, a następnie przeprowadzenie zasadniczego procesu, czyli poszczególnych rekonstrukcji w danym obiekcie, w tym przypadku oraz usunięcia niektórych elementów, bo to będą również prace rozbiórkowe, odtworzeniowe, konserwatorskie, wzmacniające. To jest taka podstawowa grupa zadań, które będzie czekała na wykonawcę.
Studenckie prace czy studenckie wizje to jest jak gdyby ten etap nieco swobodnego spojrzenia na to, co może tutaj się zdarzyć w przyszłości. Więc łączymy te wszystkie rzeczy, koncentrując się po prostu na zabytku, który jest dla nas ważny i który, mam nadzieję, że już niebawem doczeka się pierwszych prac od wielu, wielu lat zabezpieczających i remontowych.
Studenci jeszcze są nieskażeni warunkami technicznymi, prawem budowlanym i dlatego te ich projekty mają więcej polotu i lekkości w porównaniu do projektów, które mogłyby stworzyć takie dojrzałe osoby.
No, poświęciłyśmy na to cały semestr. Można powiedzieć, że z 3 miesiące siedziałyśmy intensywnej pracy nad naszym projektem. I największym wyzwaniem była właśnie klatka schodowa, ponieważ chciałyśmy, żeby było to miejsce dostępne dla niepełnosprawnych. Dlatego też zdecydowałyśmy się na umieszczenie klatki schodowej obok oszklanej konstrukcji, żeby właśnie nie zaburzała samego budynku.
Chciałyśmy zaproponować ekspozycję czasową oraz ekspozycję stałą z różnych wieków zamku. Na parterze mamy kawiarnię z zielarnią, z małym sklepikiem, gabinety dawnych rzemiosł oraz sale wystawiennicze. Na pierwszym piętrze zrobiłyśmy część bardziej artystyczną, gdzie znajdują się pracownie plastyczne, rysunkowe, rzemiosła.
Oraz fotograficzna i muzyczna oraz mamy administrację. No i chciałyśmy, aby rzut poddasza był użytkowy, w której znajduje się bardzo duża motylarnia, gabinety pracownicze dla botaniczne oraz laboratoria oraz ogrody w donicach.
Każda z nas w sumie miała swoje zadanie. Ja się zajmowałam zagospodarowaniem terenu i tutaj podstawą tej koncepcji są nowo projektowane ciągi piesze i one są nawiązaniem do historycznych ścieżek spacerowych właśnie wokół zamku. Zaprojektowałyśmy też oczko wodne w miejscu nieistniejącego już basenu, jeżeli mieszkańcy, może niektórzy nawet pamiętają ten basen.
A raz byliśmy zwiedzać właśnie z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Zapamiętałam właśnie freski na ścianie, gdzie była kawiarnia, gdzie nasze koleżanki niektóre tam mieszkały, bo pracowały.
Że dążymy do udostępnienia tego obiektu przede wszystkim dla mieszkańców, dla osób, które chciałyby taki obiekt zwiedzić. Dlatego jest to kluczowe, aby udostępnić teren, uporządkować go, wykarczować, zrobić nowe nasadzenia, ścieżki w taki sposób, aby już z zewnątrz można było ten obiekt podziwiać po pierwszym etapie zabezpieczającym.
Szykuje się fajna rzecz, ciekawa, szczególnie dla starszych mieszkańców. Jak to będzie, zobaczymy. Wszystkie projekty fajne, przynajmniej mnie się podobają. Zobaczymy, co będzie dalej.
Wystawa była okazją do spojrzenia na zamek w Świebodzinie z nowej perspektywy, łączącej szacunek do historii z nowoczesnym podejściem projektowym. Studenckie koncepcje pokazały potencjał obiektu oraz znaczenie dialogu między architekturą, konserwacją zabytków i lokalną społecznością.